Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam dla Was haul kosmetyczny, trochę pielęgnacji, trochę kolorówki. Skusiłam się co nieco i kupiłam w Rossmannie na tej właśnie dużej promocji minus czterdzieści dziewięć. Generalnie poszłam właśnie po produkty do oczu, czyli tusze i odżywki. Natomiast cała reszta jest kupiona poza promocjami w Naturze, w Hebe, w Rossmannie. I zacznę od bibułek matujących, to jest ta seria Theatric. No niestety tych moich bibułek Sensic ja już nigdzie nie widzę, chyba już ich nigdzie nie dostanę, więc no kupuję te, lepszych jak na razie nie znalazłam. pięćdziesiąt sztuk, sprawdzają się, robią to co mają robić, także całkiem, całkiem spoko. Oczywiście cenę jak zawsze będziecie mieć w opisie od, pod filmem, jak jesteście zainteresowani, to Was tam odsyłam. Sól z Isany, jak wiecie, moje ulubione. Tutaj mam koniczyna i fiołki. Bardzo lubię te sole, często, gęsto je właśnie kupuję. A drugą tutaj mam Noc Marzeń, Czas Marzeń. I tutaj jest z waniliowym ekstraktem i z lawendowym olejkiem. Tą wersję też już miałam, także całkiem, całkiem spoko. Zakupiłam sobie gąbeczki te celulozowe, chyba celulozowe, jak dobrze pamiętam. Świetna gąbeczka, idealnie zmywa się nią właśnie maseczki, bardzo je lubię. Oczywiście jedną zużyłam, drugą w tej chwili mam w użyciu, więc kupiłam kolejne opakowanie. One są teraz fajne, mięciutkie, natomiast jak wyschną po zmoczeniu są twarde. Natomiast pod wpływem wody rosną, stają się znowu fajne, mięciutkie. Idealnie się zmywa maseczki, wszystkie takie glinkowe, nieglinkowe, także ja Wam polecam. No i nie może zabraknąć moich ulubionych ręczników z Alouette, czyli rossmanowskiego produktu. trzydzieści sztuk, najlepsze jak dla mnie ręczniki do wycierania twarzy. Miałam kilka innych produktów, niestety się u mnie nie sprawdzają. Te uwielbiam, jak widzicie, wiecznie do nich powracam. Nie może zabraknąć oczywiście w haulu Hegronu, czyli żelu w sprayu, oczywiście duża pojemność. Jak wiecie, to jest jedyny produkt, który moje włosy trzyma w ryzach. Żadne inne lakiery niestety nie dają rady. Jest to produkt bardzo mocny, można sobie nim zrobić krzywdę, można doprowadzić do tego, że będziecie mieć efekt kasku na głowie. Jak za dużo go nałożycie przy ciemnych włosach, widać go niestety, ale dość dobrze się wyczesuje. Ja go lubię, no i nie zamienię go na żaden inny produkt do utrwalania włosów. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam zakupioną, którą już miałam, bardzo się polubiłyśmy, jest to oczywiście Marion, to jest ta maska taka odmładzająca dziesięć w jednym, do włosów dojrzałych, suchych, jest tu sto pięćdziesiąt mililitrów. Produkt przepięknie pachnie, ułatwia rozczesywanie, on jest bardzo gęsty, bo to jest taka mm, konsystencja jak balsam, natomiast przez ten atomizer świetnie się aplikuje, włosów nie obciąża. Są piękne włosy po tym produkcie, dlatego ja kupiłam znowu ten produkt, bo świetnie się u mnie sprawdzał.
Oczywiście nie może zabraknąć też odżywki z Marion. Jak wiecie, ja je uwielbiam, ja je kupuję non-stop. W każdym razie wybieram albo rozświetlającą, albo nawilżającą. Tu mam wersję do włosów farbowanych. Zmieniło się, widzę, opakowanie. Przedtem był taki fajny, duży korek. Tu mamy takie maleństwo, znowu będzie bieganie po łazience po nim, za nim, jak będzie uciekał, ale to norma. W każdym bądź razie sto pięćdziesiąt mililitrów, bardzo fajnie pachną te odżywki, nie obciążają włosów, ułatwiają rozczesywanie. Ja je zawsze stosuję po każdym umyciu i zawsze u mnie ta odżywka musi być w łazience. Ja sobie nie wyobrażam pielęgnacji włosów właśnie bez tych odżywek. Skończyło się moje serum z kwasem hialuronowym z Paese i zajrzałam do Natury. Kupiłam sobie tym razem Bielendę i patrzyłam właśnie, żeby było z dodatkiem kwasu hialuronowego. Były dwa czy trzy rodzaje właśnie u mnie na półeczce, ale wybrałam ten z tym kwasem hialuronowym, kwasem mlekowym. To jest niby ukojenie skóry po zabiegach medycyny estetycznej. Ja tam się zabiegom medycyny estetycznej żadnej niestety nie oddawałam. W każdym bądź razie jest to do każdego rodzaju cery, trzydzieści mililitrów. Mam nadzieję, że serum się u mnie sprawdzi, że mnie nie zapcha, bo tego zawsze się boję przy tych produktach. Potrzebuję właśnie dodatkowego nawilżenia na dzień, żeby jednak ta skóra trochę inaczej wyglądała. Mam zamiar to stosować pod krem, także mam nadzieję, że u mnie produkt się sprawdzi i nie wyląduje w koszu. Kolejną rzecz, jaką mam, to jest oczywiście Nivea odżywka, ta zwiększająca objętość dwieście mililitrów. Ta odżywka z Nivea bardzo dobrze się u mnie sprawdza, pomimo tego, że ma płynną keratynę, a moje włosy z keratyną nie bardzo się lubią. Natomiast ta odżywka świetnie się u mnie sprawdza, rzeczywiście włosy są błyszczące, wygładzone, ułatwia rozczesywanie, czego chcieć więcej. Farba do włosów Olia. Dość dawno już nie kupowałam, natomiast ostatnio farbowałam włosy właśnie tą henną z Venity. Natomiast no, henna bardzo szybko się wypłukuje, jednak farba na włosach znacznie dłużej się u mnie utrzymuje. Tym razem wybrałam sobie kolor cztery zero ciemny brąz. Ja lubię tą farbę, ona jest bez amoniaku, nie śmierdzi tak mocno, zawiera w swoim składzie olejki, także moje włosy całkiem, całkiem fajnie po niej wyglądają. Kolejną rzecz, jaką kupiłam w Rossmannie, to jest woda brzozowa. Znów do niej powróciłam, jest tu pięćset mililitrów. Produkt, który ja dość długo właśnie używałam, stosowałam na swoje włosy. Bardzo go lubiłam. Ostatnio stosowałam wcierkę jantar, ale w tej chwili znowu sobie zrobię przerwę i będę właśnie używać wody brzozowej. Przy wodzie brzozowej generalnie jak zużywałam całe te pięćset mililitrów, wtedy robiłam sobie przerwę i tak samo chyba tym razem zrobię. Normalnie każdego wieczoru spryskuję skórę głowy, wcieram, idę spać, rano myję włosy, tak jak zawsze. Dezodorant Lady Speed Stick, formuła oczywiście żelowa, nie wiem, to jest jakaś nowa Pro pięć In, ma być niby odświeżająca.
No i zobaczymy, dermatologicznie testowana, jak się to u mnie sprawdzi. czterdzieści osiem godzin ma niby trzymać. Jak wytrzyma dwanaście, to będzie duży plus. I została nam praktycznie kolorówka. I mam tutaj tak, cienie z Catrice. Mam w tej chwili z Essence cienie, Boże, cienie, przepraszam, bazę pod cienie. O czymś myślę zupełnie innym, bo idę dzisiaj do kina na Bonda, więc jestem tak podekscytowana. W każdym bądź razie to jest Catrice i to jest baza pod cienie. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Jest tutaj pięć mililitrów. Z tego co wiem, no to ma dość fajne opinie na internecie. Więc zobaczymy, czy będzie tak fajnie utrzymywała cienie na oczach, jak ta z Essence, bo z Essence jestem bardzo zadowolona. Odżywka z Eveline trzy w jednym. Moja ulubiona odżywka, to jest kolejne moje opakowanie. Świetny produkt. Zawsze go stosuję rano właśnie przed nałożeniem tuszu. Idealnie później moje rzęsy się wyczesują, rozczesują, nakłada się tusze, także ja jestem zadowolona. I poprawa kondycji moich rzęs jest naprawdę duża. Tusz z Eveline. Nic dodać, nic ująć. Wiecie, że to jest mój ulubieniec. Kolejne opakowanie się u mnie pojawiło. Jak widzicie, kolejny mój ulubiony tusz. Też zakupiłam sobie na zapas Maybelline i to jest ta wersja Lash Sensational. Jak wiecie, on się u mnie też świetnie sprawdził, dlatego kupiłam go ponownie. I chciałam sobie zakupić L'Oreal, tą wersję moją Volume Collagen. Natomiast tak były wszystkie rozwalone te maskary na sklepie, że mi się to bardzo nie podobało. I zastanawiałam się właśnie nad wersją zieloną, czerwoną i wybrałam tą wersję czerwoną. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam. To się okaże, jak zacznę stosować tusz, czy jestem z niego zadowolona. Podejrzewam, że tu jest silikonowa szczoteczka. Mam nadzieję, że sobie z nią poradzę, że się polubimy. I jest to ten taki ekstra black, z tego co widzę. Pogrubiający, jak dobrze pamiętam. Ale jestem ciekawa, czy się w ogóle u mnie sprawdzi. I mam jeszcze trzy podkłady. Pierwszym z nich jest z Astora Matitude w kolorze Ivory. Kupiłam ten podkład w Rossmannie. Cena no do widzenia była, dlatego się skusiłam. Ja kiedyś ten podkład już używałam. Całkiem fajnie się u mnie sprawdzał. S P F dwadzieścia dwa, trzydzieści mililitrów. On jest bez olejów, także super. Kiedyś byłam zadowolona z tego podkładu. Zobaczymy, czy dzisiaj też będę. No i oczywiście moje ulubione dwa podkłady zostały. Pierwszy to jest Rimmel Match Perfection w kolorze Ivory. Tak, setka Ivory, S P F dwadzieścia. Ja w tej chwili używam cały czas jego. Jestem zadowolona. Całkiem ładnie wygląda na twarzy, dość mocno kryje wszelkiego rodzaju jakieś tam niedoskonałości, wyrównuje koloryt skóry. Ja jestem zadowolona i mogę go Wam spokojnie polecić. No i mój ulubieniec oczywiście Catrice.
Uwielbiam ten podkład. Nie czekam nigdy, jest, czy jest w promocji, czy nie. Kupuję po prostu buteleczkę, żeby mieć w zapasie. Ja mam tu zero dziesięć Light Beige. Dla mnie idealny podkład na mojej skóry. Po prostu idealny i kolor, i konsystencja, i trwałość. Także mogę go Wam polecić. I mam jeszcze jedną rzecz z Douglasa. To jest taki zestaw Clinique. Popatrzyłam sobie na internecie, tam były chyba dwa czy trzy rodzaje. Natomiast jak poszłam do siebie już, no to niestety za dużo nie było, ale coś mi się tam udało jeszcze wybrać. On jest w taki zestaw kosmetyczce. Generalnie chciałam produkty do twarzy, jakiś krem pod oczy, krem do twarzy, żeby sobie spróbować, jak ta firma się u mnie zachowa. No bo jak wiecie, bardzo dużo kremów mnie zapycha, uczula. No i nie chciałabym od razu wyrzucać nie wiadomo jakiej dużej kwoty na krem, no i wyrzucić go do kosza, tak jak to miało miejsce z L'Orealem. Natomiast w kosmetyczce znalazło się, to jest chyba podkład, jak dobrze myślę. Tak myślę, ale muszę sobie wszystko spokojnie poczytać. Także zobaczymy, saszetka. Tutaj mam małą pojemność kremu, siedem mililitrów i to jest nocny krem. Także zobaczymy sobie, później sobie spokojnie poczytam, co tam jest w ogóle i co robi ten kremik. Tu mam kolejną pojemność i to już jest dzienny krem z faktorem piętnaście i tutaj jest go piętnaście mililitrów, czyli całkiem, całkiem fajna pojemność. I oczywiście tu w saszetce znalazło się jeszcze mydło. Mydło do mycia twarzy. Ale pojemność, pojemność jest trzydzieści mililitrów. Także super. W sumie produkty bardzo fajne. Mam nadzieję, że się u mnie sprawdzą na twarzy, że mnie nie uczulą, nie podrażnią i nie zapchają. Chociaż filtr piętnaście to jeszcze spoko jak dla mojej twarzy, także myślę, że całkiem, całkiem ok. I to by było, kochani, na tyle, jeśli chodzi o moje szaleństwo zakupowe. Nie wybieram się przez najbliższe tygodnie do żadnej drogerii, mam zakaz wchodzenia. Kosmetyków mam full, mam co używać, mam co testować. Także dajcie znać, kochani, czy coś mieliście. Zwłaszcza interesuje mnie ten tusz, czy któraś z Was już miała, czy używała, czy wiecie, jak się sprawdza, czy jest bublem, czy jest ulubieńcem. Bardzo jestem ciekawa. I dajcie mi, kochani, znać na temat tego serum, czy któraś z Was miała, bo z reguły widziałam wszędzie, że to zielone serum dziewczyny używają, polecają. Także jestem ciekawa, czy to właśnie ta seria niebieska też się tak fajnie sprawdza. Dzisiaj, kochani, ja się żegnam z Wami cieplutko. Przesyłam moc buziaków. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!